Cały asortyment firmy Black Cat znajdziecie w sklepie wędkarskim Głogów.
Siemano, witajcie w naszym kolejnym odcinku Sumowego ABC.
Siema.
Po dużej przerwie jesteśmy znów dla Was. Dzisiaj chcemy Wam bardzo fajną ciekawostkę pokazać. Tam, gdzie nie wolno Wam używać środka pływającego lub nie posiadacie jeszcze może takiego środka, jak możecie fajnie wyrzucić zestaw za pomocy drugiej wędki pomocniczej tak zwanej, nie tracąc powiedzmy przy wyrzucie Waszej przynęty. Po tej stronie Łukasza mamy nasz główny kij, którym ogólnie wtedy łowimy. W tym przypadku jest multiplikator, bo niestety nie posiadamy więcej niż tylko jeszcze ten jeden stacjonarny kołowrotek. Na wszystkich naszych wędkach przeszliśmy na multiplikatory, bo jeśli już się powiedzmy jest amatorem, to sami kiedyś stwierdzicie, że o wiele lepiej i się wywozi i robi różne manewry lepiej multiplikatorem, więcej plecionki, to już też inna sprawa, że tam wejdzie. Tak. Na naszej pomocniczej wędce mamy ten stacjonarny, otwieramy kabąk. Tutaj mamy przygotowany na strzałówce oczywiście, nawet na jeziorze używamy strzałówkę, bo nawet i tutaj mamy jakieś tam powiedzmy ostre, stare drzewa, gdzieś jakieś małże, które tam się czepiają tego i zawsze jest warto używać właśnie strzałówki. Ołów 200 do 250 gram wystarczy całkowicie. Na dole mamy jeszcze gumkę taką silikonową, jako powiedzmy taki amortyzator. No i co? Agrafka łożyskowa, do której później przypinamy nasz przypon, tak? Później już po wyrzucie naszą główną wędką nasza pomocnicza wędka nie jest potrzebna, ale to zaraz wszystko zobaczycie w praktyce.
No, ołów ładnie spadł. Kij stawiamy z powrotem do uchwytu, do stojaka, do podpórki. Tutaj nasza pomocnicza wędka, jeszcze ważne powiedzieć, że jest tylko z dolnej części, dlatego żeby nie było dużego oporu po wszystkich przelotkach. Jak powiedzmy chcemy daleko rzucić, no to tak jak najbardziej, tylko jedna przelotka, kabąk otwarty i jak widzicie elegancko nawet multikiem można rzucić. W przypadku multika poluźniam hamulec. Jakbym miał tutaj stacjonarny kołowrotek, no to otwieram kabąk. Po hamulcu po prostu nigdy nie ściągam, bo na stacjonarnym kołowrotku jak ściągamy plecionkę na hamulcu, tak samo przy wywózkach na stacjonarce na przykład się po prostu potrafi plecionka przekręcać i to nie jest dobrze. Zamykam kabąk naszej wędki pomocniczej i przyciągam sobie naszą główną plecionkę. Ołów leży w miejscu, gdzie go rzuciłem. Przyciągam naszą agrafkę. Odpinam plecionkę naszej wędki pomocniczej. No i od tego momentu ta wędka już nam nie jest potrzebna, co najmniej nie do tego zestawu. Teraz podpinam nasz przypon, przez Łukasza przygotowany. Kotwica, spławik podwodny 30 gram, mono 1,2. No i podpinamy do naszej agrafki.
Rosóweczki. Zawsze gdzie jest to miejsce czerwone, tak o je przebijam. Zawsze co najmniej 3 na jeden hak. Te są ładne, grubiuszkie. To prawie można powiedzieć, że 3 wystarczą, ale my z Łukaszem zawsze lubimy przesadzać, lubimy nałożyć naprawdę ile się da. Naszym zdaniem, może to taka trochę głupota, ale naszym zdaniem to jest też fajnie, jak mamy zakryte jak najwięcej metalu, bo jak wiemy, nasz wąsaty potrafi te pola magnetyczne wyczuć. I jak już mamy nałożone rosóweczki, możemy swobodnie sobie położyć nasz zestaw. I to jest to, co ja wspomniałem, że korzyść z tego wszystkiego jest ta, za pomocy drugiej wędki, że nam nie spadnie na pewno żadna rosówka, albo powiedzmy jakbyśmy żywczyka sobie założyli, to ani on nam w czasie lotu nie spadnie, ani powiedzmy nie zabijemy go uderzając w powierzchnię wody. Teraz idę do naszej wędki głównej. Zamykam hamulec i powoli podciągam przypon do ołowiu. No, doszliśmy już do końca. Zestaw wyrzucony, przypon ładnie dociągnięty do ołowiu i można czekać na branko. Jeśli macie jakieś pytania do tego zestawu, do tego wyrzutu, cokolwiek, czy do przyponu, w sumie przyponów już sporo pokazaliśmy na innych naszych filmach, ale jeśli coś jeszcze chcecie specjalnego wiedzieć, możecie zawsze do nas chętnie napisać, zawsze pomożemy. Jeśli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie nasz kanał, zawsze to nam pomaga, zawsze to nas inspiruje do dalszych filmów i chętnie je będziemy dalej kręcić. Na pewno coś tam znajdziemy jeszcze ciekawego, żeby Wam przedstawić. Do zobaczenia.